Podróżując, jesteś w nieznanym miejscu, porzucasz stare sposoby myślenia, przyjmujesz częściowo nowe tradycje, masz okazję do poznania nowych zwyczajów, nowych sposobów, które możesz zastosować w swoim funkcjonowaniu, gdyż członek Stowarzyszenia Kursów powinien z każdej technologii wziąć to, co najlepiej do siebie pasuje. A w podróżowaniu można poznać naprawdę wiele takich kultur, które mają naprawdę ciekawe sposoby rozwiązania różnych problemów. Oprócz tego uczysz się adaptować środowisko do siebie i poznajesz nowych ludzi, zdobywasz nowe przyjaźnie i nigdy nie wiesz, czy taka przyjaźń ci się kiedyś nie przyda, gdyż może taka przyjaźń się w coś przekształcić, nikt tego nie wie. Korzyścią, która płynie z podróżowania, to doświadczenie, które się przydaje w każdej działalności. Nie tyle wiedza, ale doświadczenie, gdyż jak się zaczyna nową działalność, to trzeba dostosować do siebie środowisko, trzeba stworzyć je tak pod siebie i innych ludzi, żeby ono najbardziej pasowało, tak samo jak w podróżowaniu.